Cześć! Dzisiaj zajęcia z koła kwintowego. Aby nauczyć się koła kwintowego, narysujmy koło. I zaznaczmy na nim, tak jak na zegarze, 12 punktów, tak jakby był to jeden wielki zegar. Królową wszystkich gam i gamą, od których zaczynamy naukę, jest gama C-dur. Dlatego znajduje się ona na górze koła kwintowego. Z prawej strony koła kwintowego zaznaczę tonacje krzyżykowe, natomiast po lewej stronie bemole. Jak sama nazwa wskazuje, koło kwintowe, zatem kolejne tonacje są od siebie odległe o interwał kwinty. Policzmy kwintę od dźwięku C, C, D, E, F, G. Teraz policzmy kwintę od dźwięku G. G, A, H, C, D. Wyszła mi tonacja D-dur. I kolejną kwintę. D, E, F, G, A. Zatem kolejną tonacją będzie A-dur. A, H, C, D, E. I kolejną tonacją jest E-dur. I następna kwinta E, F, G, A, H. I ostatnia H, C, D, E, F. Ale uwaga, H, F to jest nasz wyjątek w budowaniu kwint. Jest to tryton, a tryton to kwinta zmniejszona. Zatem, aby policzyć kwintę od H, potrzebuję o jeden półton więcej niż w kwincie zmniejszonej. I to nie będzie HF, tylko H fis. W ten sposób zapisaliśmy tonacje durowe do 6 znaków. Teraz nauczę Cię, jak szybko te tonacje zapamiętać. C-dur wszyscy pamiętamy, to jest nasza królowa gam. Możemy jej narysować koronę. C-dur, wiadomo, że będziemy wiedzieli, że jest na górze. G-dur, zauważ, zapisałam jednym ruchem, zatem ma jeden znak. D-dur, raz, dwa, czyli ma dwa krzyżyki. A-dur, raz, dwa, trzy.
Trzy znaki. E-dur. Raz, dwa, trzy, cztery. H-dur. Każdą kreseczkę oddzielnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich małych kreseczek. I Fis-dur. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, to skoro znamy już wszystkie tonacje krzyżykowe do sześciu znaków, to powstaje pytanie, jakie znaki posiadają te tonacje. Aby się tego nauczyć, musimy poznać wszystkie krzyżyki po kolei. A te krzyżyki to fis, cis, gis, dis, ais, eis, his. Tej kolejności trzeba się nauczyć. Teraz skąd będę wiedzieć, jakie krzyżyki są w danej gamie? W G-dur, G-dur jest jakby na pierwszej godzinie, zatem ma jeden krzyżyk fis. Dźwięk fis w tonacji G-dur ma swoją specjalną rolę, ponieważ jest dźwiękiem prowadzącym. Tak, w D-dur zostaje ten sam krzyżyk, który był w tonacji G-dur i dochodzi jego dźwięk prowadzący, czyli cis. A-dur, fis, cis, gis. E-dur, fis, cis, gis, dis. H-dur, fis, cis, gis, dis, ais i tak dalej. Więc teraz, jeśli chcemy odnaleźć znaki w tonacji A-dur, wiemy, że literkę A piszemy trzema ruchami, to odliczamy krzyżyki, których się już nauczyliśmy, aż do dźwięku prowadzącego gamę A-dur, czyli do dźwięku gis. Aha, czyli A-dur ma fis, cis, gis. Stop. Przejdźmy teraz do gam bemolowych. Ponieważ poruszać się będziemy w lewą stronę koła kwintowego, czyli jakby będziemy cofać godzinę, to nasze kwinty będziemy liczyć do dołu. Policz ze mną kwintę od C w dół. C, H, A, G, F. Czyli pierwszą moją tonacją bemolową będzie F-dur. Liczymy dalej. F, E, D, C, H. Ale pamiętamy, że FH to jest wyjątek. To jest kwinta zmniejszona. Aby wyszła mi kwinta czysta, muszę dodać do dolnego dźwięku bemol, czyli powiększyć tą kwintę. Liczymy od B. B, A, G, F, E. A ponieważ wszystkie kwinty poza wyjątkiem mają takie same znaki, to będzie to tonacja S-dur. Liczymy dalej. S, D, C, H, A, ale taki sam znak, zatem As-dur. I liczymy dalej. Zresztą możemy skorzystać też z tych kwint, które już mamy. Skoro kwinta jest od A do D, to kwinta od As to będzie Des.
Skorzystajmy jeszcze z tej kwinty. Kwinta od D w dół to G, czyli kwinta od Des to będzie <clears throat> Ges. Podobnie jak w przypadku krzyżyków, musimy nauczyć się kolejności bemoli przy kluczu. Te bemole to B, S, As, Des, Ges, Ces, Fes. Powtórz ze mną nazwę bemoli. B, S, As, Des, Ges, Ces, Fes.
Skąd będziemy wiedzieć, który bemol w tonacji durowej bemolowej jest ostatni? Ostatni bemol to czwarty stopień danej tonacji. Dlatego w F-dur mamy dźwięk B. F, G, A, B. Czwarty stopień dostał nowy bemol. W tonacji, załóżmy As-dur, ostatnim bemolem będzie As, B, C. Czwartym stopniem jest Des, zatem As-dur ma bemole B, S, As, Des. Liczę wszystkie bemole, aż spotkam bemol, który jest czwartym stopniem w mojej tonacji.
Zostały nam tonacje molowe. Tonacja molowa, równoległa do gamy durowej, leży zawsze tercję małą niżej od równoległej gamy durowej. Zapamiętaj, gama durowa leży wyżej niż gama molowa i jest pomiędzy nimi tercja mała. Gama molowa jest smutna, więc leży niżej na podium niż gama durowa. Policzmy teraz gamy równoległe do zapisanych gam durowych. Dla C-dur tercja mała w dół, A-moll. Dla G-dur E-moll. Dla D-dur H-moll. Dla A-dur Fis-moll. Dla E-dur Cis-moll, bo tercja mała. Dla H-dur Gis-moll. Dla Fis-dur Dis-moll. I gamy bemolowe. Tonacja molowa dla gamy F-dur. Pamiętamy, liczymy tercję małą w dół od F to gama D-moll. Od B gama G-moll. Od S C, od As F, od Des B i od Ges S. Narysuj w zeszycie całe koło kwintowe.